Dlaczego ciągle kłamiesz i manipulujesz? Wiesz co? Manipulowanie tobą i okłamywanie ciebie, no i też gaslighting to naprawdę bardzo prosta sprawa. Jesteś łatwym celem. Dlaczego tak uważasz? Wiesz co, za każdym razem, kiedy nie mam ochoty na to, aby spełnić twoją prośbę, aby zadbać o ciebie, myślę tylko o sobie i chcę się zajmować sobą, atakuję ciebie i zawsze dajesz się wciągnąć do tej gry. A o co ci konkretnie chodzi? Wiesz co, i dzięki temu mam święty spokój, nie odzywasz się do mnie, izolujesz się, a ja mogę się wtedy skupiać tylko na sobie. No i nie musiałam ci w niczym pomagać. Tak, to prawda. Powiedziałaś, że jestem księżniczką i oczekuję jakiegoś specjalnego traktowania. Pamiętasz, wczoraj chciałaś spędzić ze mną więcej, e, więcej czasu i zaproponowałaś mi spacer, a ja nie miałem totalnie ochoty na niego iść. Więc zaatakowałem cię i powiedziałem, że masz górowane oczekiwania i tak naprawdę nie ma mężczyzny, który by je spełnił i który by ciebie uszczęśliwił. No, widzę, że jesteś bardzo zachwycony sobą. Oczywiście zaprzeczyłem twojej rzeczywistości. Typowy gaslighting. Powiedziałem to w zdecydowany sposób po to, abyś zwątpiła temu, co czujesz i temu, co myślisz. A i zaatakowałem cię jeszcze, mówiąc, że jesteś księżniczką. No i to już załatwiło sprawę. Zawsze dajesz się w to ciągnąć, a ja dzięki temu mam święty spokój. No i powiedziałaś mi to i co mam teraz z tym zrobić?